W miesiącu maj i czerwiec na terenie gminy Adamów zostało oddanych do użytku kilka nowych, nowych dróg, które poprawiają infrastrukturę drogową na terenie, na terenie naszej gminy. Jedną ze sztandarowych inwestycji jest przebudowa ulicy Kleeberga, na której położony został Starobruk Gdański, tak się dokładnie ta nawierzchnia nazywa, oraz położony, położony nowy asfalt. Niewątpliwie ta inwestycja poprawia estetykę centrum miejscowości i czyni z ulicy Kleeberga taką reprezentacyjną wizytówkę stolicy gminy Adamów. Poza ulicą Kleeberga to również inwestycje drogowe na ulicy Kilińskiego w Adamowie. Tam położony został na odcinku sześciuset metrów chodnik oraz wylana nowa nawierzchnia asfaltowa. Koszt tego zadania to ponad czterysta tysięcy złotych. Wokół tej sumy oscylowała również inwestycja w Sobisce. Tam z kolei zostało, został wylany odcinek kilometra trzystu metrów asfaltu wraz z zagospodarowaniem poboczy. To wszystko sprawia, że te inwestycje przede wszystkim poprawiają bezpieczeństwo, ale i komfort życia mieszkańców. W przyszłości, w niedalekiej przyszłości planujemy również szereg nowych inwestycji drogowych, o której niedługo pewnie będziemy Państwa informować. Planujemy skorzystać nie tylko z programu, Rządowego Programu Rozwoju Dróg, z którego korzystaliśmy przy realizacji tychże inwestycji, ale także z programu Polski Ład na terenie zarówno gospodarując drogi powiatowe, jak i drogi gminy na terenie gminy Adamów.